Ała! Kulcia laga. Dostałem i to nie na żarty. Dobrze, że ten kredyt przejdzie na żonę. Nie muszę też już iść w kamasie, a wojna tuś tuś. Ciaś kopnąć w kalendarz. Oj! Skutkiem tego zdarzenia będą nieopłacane alimenty. Witam Państwa. Czas na chrząstkową prognozę pogody dla wybranych regionów z podziałem na podregiony. Dziś cały północny podregion nadsaharyjski spowije ogromna chmura typu wstawiona. Przez całą dobę temperatury będą od 0 do minus 2 stopni w zależności od nacisku piasku. Cały wschód podregionu zasaharyjskiego pokryją ogromne opady deszczu wielkości jajek perliczek. Temperatury od 3 do nawet minus 4 stopni w zależności od poziomu cukru w mleczku kokosowym u dojrzewających kokosów. Jeżeli zaś chodzi o zachodni podregion podsaharyjski, to przez całą dobę będzie świecić słońce w parze z lodowatą mgłą typu suchego. Temperatury ani raz nie będą chętne opuścić poziomu minus 7 a minus 9 stopni, a to przez niekorzystne zrzucanie mokrej skóry przez węże tam i teraz.
Czas na nasz podregion Czarnoziem Północy, gdzie przez całą dobę nie będzie opadów, a niebo pokryją małe chmury typu zakwas. Temperatury od plus 11 do plus 16 stopni, a ich różnica będzie zależna od ilości zgubionych przez pawie piór w czasie walk o terytoria tu i właśnie teraz. Natomiast na południu podregionu Czarnoziem, gdzie jest i nasze studio, ma być przez całą dobę spokojnie i zajrzy słońce. Będzie ciepło od plus 6 do nawet plus 18 stopni, a kluczem do tak korzystnych temperatur jest brak ptaka proroka, który poprzedza nadejście burzy tu i dziś. Właśnie otrzymałem info, że nie zabrałem korzonkowej prognozy dla naszego południa, lecz chrząstkową przez pomyłkę. Reszta jest właściwa. Tak naprawdę to będzie dziś ogromna burza z piorunami, a ja już żegnam Państwa i jak najszybciej ewakuuję się.